Duże inwestycje i małe modernizacje, potężne budowy i mikrorealizacje. W Koszęcinie trwa posiedzenie kapituły ogólnopolskiego konkursu na modernizację roku i budynek dwudziestego pierwszego wieku. To forum spotkań różnych branż. W wydarzeniu patronuje Telewizja Polska. Szczegóły w relacji Szymona Oślizło.
W jednym, ale jakim wyjątkowym miejscu na terenie zespołu pałacowo-parkowego w Koszęcinie debatuje kapituła wyjątkowego konkursu dwudziestej siódmej edycji konkursu na najlepszą modernizację roku i budynek dwudziestego pierwszego wieku. To konkurs, który ma długą dwudziestosześcioletnią tradycję, a jego kapituła składa się z przedstawicieli tych instytucji, które zostały wyróżnione w poprzednich edycjach. Dyskutują na temat tego, na co zwracać uwagę w tej kolejnej dwudziestej siódmej edycji. Jednocześnie przypominają, że wciąż trwają zapisy i można zgłaszać te najlepsze realizacje.
Do pierwszego etapu już wpłynęło sto trzydzieści realizacji z całej Polski. W finale już jest piętnaście obiektów. No i czekamy na innych do dwudziestego ósmego lutego. Zapraszamy inwestorów, wykonawców, projektantów, ale też wszystkich, którzy mają do czynienia z budową, odnową.
Patrząc na dwadzieścia sześć lat tego konkursu, można zobaczyć, jak zmieniały się realizacje, jak wykonywano je w dziewięćdziesiątym szóstym roku, a jak wykonuje się teraz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, na co wówczas zwracano uwagę, a na co patrzy się dziś. To posiedzenie kapituły konkursu trwać będzie także jutro, a wciąż można zgłaszać swoje prace, swoje wykonania, swoje realizacje do tego konkursu, którego finał tradycyjnie jesienią na Zamku Królewskim w Warszawie. Szymon Oślizło, Aktualności.